jeden. Nielubienie Chucka Norrisa powoduje raka i choroby serca. dwa. Chuck Norris doliczył do nieskończoności. Dwa razy. trzy. Chuck Norris nie umrze. On kopnie w kalendarz. Z półobrotu. cztery. Normalny człowiek ma czterdzieści sześć chromosomów. Chuck Norris ma dziewięćdziesiąt dwa. Zawsze jest dwa razy lepszy od przeciętnego człowieka. pięć. Kiedy Chuck Norris spogląda w niebo, chmury pocą się ze strachu. Nazywamy to deszczem. sześć. Film Rambo, Pierwsza krew był oparty na wydarzeniach z obozu harcerskiego, na którym był w dzieciństwie Chuck Norris. siedem. W sklepach przyjmują pieniądze z monopolu, jeśli płaci Chuck Norris. osiem. Wielki Mur Chiński powstał, by powstrzymać Chucka Norrisa. Nie udało mu się. dziewięć. Wizerunki na banknotach nie przedstawiają Chucka Norrisa, ponieważ uznał, że ludzie mieliby problemy z tak dużymi nominałami. dziesięć. Chuck Norris kiedyś przypadkiem posłyszał, że nie można przekroczyć prędkości światła, bo coś dziwnego dzieje się z czasem. Postanowił sam sprawdzić, jak to naprawdę jest. Od tamtej pory niektórzy historycy twierdzą, że ojcem Chucka Norrisa jest Chuck Norris. jedenaście. Ktoś kiedyś pozwał Chucka Norrisa do sądu. Chuck pomyślał, że może być zabawnie i poszedł. Nie mylił się. Najbardziej podobał mu się moment, w którym sędzia przyznał się do winy. dwanaście. Chuck Norris przekonał Goździkową do apapu. trzynaście. Łzy Chucka Norrisa leczą raka. Ale jest tak hardkorowy, że nigdy nie zapłakał. czternaście. Chuck Norris sprzedał duszę diabłu za cudowny wygląd i doskonałe umiejętności w walce wręcz. Chwilę po transakcji Chuck kopnął diabła w twarz z półobrotu i zabrał z powrotem swoją duszę. Diabeł, który zauważył ironię, nie mógł się gniewać i przyznał, że mógł to przewidzieć. Od tamtej pory grają co piątek w pokera. piętnaście. Jako nastolatek Chuck Norris zapłodnił każdą zakonnicę w górach Toskanii. Dziewięć miesięcy później na świat przyszli Miami Dolphins, jedyna drużyna w historii futbolu, która nigdy nie przegrała ani nie zremisowała. szesnaście. Chuck Norris stworzył serię wibratorów o wielkości swojego penisa. Tysiące ludzi gra nimi w baseballa. siedemnaście. Bóg chciał stworzyć świat w trzydzieści dni. Chuck Norris dał mu tylko sześć. osiemnaście. Gdyby Chuck Norris chciał, to nie byłoby wojen. Pokoju też by nie było. dziewiętnaście. Tylko Chuck Norris potrafi wymienić film w aparacie cyfrowym. dwadzieścia jeden. Chuck Norris nie ma brody. To są korzenie jego zębów. dwadzieścia dwa.
Chuck Norris jest w jednej ósmej Indianinem. Nie ma to nic wspólnego z jego przodkami, zjadł po prostu jednego. dwadzieścia trzy. Chuck Norris nie zna litości. Litość boi się go poznać. dwadzieścia cztery. Tylko Chuck Norris potrafi zrozumieć kobiety. dwadzieścia pięć. Dlaczego w Titanicu obsadzili w głównej roli DiCaprio? Bo Chuck Norris wszystkich by uratował. dwadzieścia sześć. Chuck Norris zamówił Big Maca w Burger Kingu. I dostał. dwadzieścia siedem. Chuck Norris kiedyś zjadł trzy ośmiokilowe steki w godzinę. Pierwsze czterdzieści pięć minut spędził uprawiając seks z kelnerką. dwadzieścia osiem. W domu Chucka Norrisa nie ma drzwi. Tylko ściany, przez które przychodzi. dwadzieścia dziewięć. Chuck Norris potrafi trzasnąć obrotowymi drzwiami. trzydzieści. Tylko Chuck Norris potrafi polizać swój łokieć. trzydzieści jeden. Co Chuck Norris ma pod brodą? Kolejną pięść. trzydzieści dwa. Żeby oszczędzić czas, Noe zabrał na arkę tylko samice zwierząt i Chucka Norrisa. Świat fauny nie ucierpiał na tym wcale. trzydzieści trzy. Jeśli widzisz Chucka Norrisa, on ciebie też widzi. Jeśli nie widzisz Chucka Norrisa, możesz być kilka sekund od śmierci. trzydzieści cztery. Chuck Norris potrafi wydoić nawet byka. trzydzieści pięć. Kiedyś Chuck Norris zjadł cały tort, zanim jego znajomi powiedzieli, że w środku była stripteaserka. trzydzieści sześć. Chuck Norris nie czyta książek. Gapi się na nie, dopóki nie dowie się z nich tego, czego chce. trzydzieści siedem. W statystycznym pokoju jest tysiąc dwieście czterdzieści dwa obiektów, które mogą posłużyć Chuckowi Norrisowi do zabicia ciebie, wliczając w to pokój. trzydzieści osiem. Dlaczego Chuck Norris nie wystąpił w Terminatorze? Bo reżyser chciał nagrać film fabularny, a nie dokument. trzydzieści dziewięć. Chuck Norris potrafi zapłodnić nawet gumową lalę. Tak narodziła się laleczka Chucky, która zagrała potem w paru horrorach. czterdzieści. Chuck Norris potrafi grać w bierki rozgotowanym makaronem. czterdzieści jeden. Chuck Norris potrafi biegać pomiędzy strugami deszczu. czterdzieści dwa. Chuck Norris potrafi zgrać cały internet na dyskietkę. czterdzieści trzy. Chuck Norris znalazł ładną dziewczynę na Polibudzie. czterdzieści cztery. Bill Gates zarabia dziennie siedemnaście milionów dolarów. Chuck Norris zarabia dziennie siedemnaście milionów Billów Gatesów. czterdzieści pięć. Chuck Norris potrafi w FIFA dwa tysiące sześć strzelić gola rasiakiem. czterdzieści sześć. Co wychodzi po połączeniu złotej rybki z Chuckiem Norrisem? Rybka, która spełnia trzy ostatnie życzenia.
czterdzieści siedem. Białe krwinki Chucka Norrisa mają czarne obwódki. To czarne pasy. czterdzieści osiem. Chuck Norris może wywołać u kobiety orgazm, wskazując na nią i mówiąc heja. czterdzieści dziewięć. Ktoś kiedyś zasugerował, że prawdziwe imię Chucka Norrisa to Henry. dziesięć sekund później znaleziono go martwego. Popełnił samobójstwo, uderzając się trzysta osiemdziesiąt cztery razy młotkiem w głowę, dusząc własnymi sznurowadłami i odgryzając sobie obydwie nogi. pięćdziesiąt. Ciemność to nie brak światła. To obecność Chucka Norrisa. pięćdziesiąt jeden. Jeśli udało ci się wygrać w jakąś grę z Chuckiem Norrisem, to oczywiście nie znałeś zasad. pięćdziesiąt dwa. Chuck Norris wcielił się w rolę King Konga. Musiał wydepilować niemal całe ciało. pięćdziesiąt trzy. Chuck Norris potrafi zamknąć szufladę na klucz tak szybko, że jeszcze zdąży zostawić go w środku. pięćdziesiąt cztery. Chuck Norris ma w swojej drukarce tylko czarny tusz. Nie przeszkadza mu to jednak w drukowaniu kolorowych zdjęć. pięćdziesiąt pięć. Chuck Norris na klacie ma wytatuowaną mapę Teksasu. W skali jeden dwukropek jeden. pięćdziesiąt sześć. Polakom gratulujemy żywca. Chuckowi gratulujemy wszystkiego. pięćdziesiąt siedem. Chuck Norris potrafi nalać wody do sitka. pięćdziesiąt osiem. Wystarczy, że Chuck Norris spojrzy na równanie matematyczne, a X sam się ujawnia. pięćdziesiąt dziewięć. MacGyver potrafi zrobić z nici i kawałka deski betoniarkę, a Chuck z betoniarki nić, deskę i zostanie mu na rower. sześćdziesiąt. Chuck Norris je tylko i wyłącznie mięso. Ale nie przeszkadza mu to być wegetarianinem. sześćdziesiąt jeden. Chuck Norris z samych grzybów potrafi ugotować zupę pomidorową. sześćdziesiąt dwa. Chuck Norris potrafi nacisnąć kontrol alt del jednym palcem. sześćdziesiąt trzy. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy na dowolne zdjęcie z Chuckiem Norrisem dostępna jest tylko opcja ustaw jako tapetę. Tylko. sześćdziesiąt cztery. Chuck Norris potrafi załatać dziurę budżetową. sześćdziesiąt pięć. Kiedyś dla żartu porównano Stevena Seagala z Chuckiem Norrisem. Chuck się nie śmiał. sześćdziesiąt sześć. Chuck Norris będzie pierwszym czarnym papieżem. sześćdziesiąt siedem. Chuck Norris pije piwo prosto z cysterny. Później zgniata ją na czole. sześćdziesiąt osiem. Chuck Norris zdobył Mount Everest. Na własność. sześćdziesiąt dziewięć. Chuck Norris jak każdy człowiek ma trzydzieści dwa zęby. W dolnej szczęce też. siedemdziesiąt. Chuck Norris wiele razy patrzył śmierci w oczy. Za każdym razem śmierć traciła wzrok do czasu zejścia opuchlizny. siedemdziesiąt jeden. Chuck Norris potrafi obliczyć prędkość danego pojazdu, znając tylko jego kolor.
siedemdziesiąt dwa. Czarodzieje z Hogwartu mówiąc sam wiesz kto mają na myśli Chucka Norrisa. siedemdziesiąt trzy. Wszystko jest względne. Tylko Chuck Norris jest bezwzględny. siedemdziesiąt cztery. Chuck Norris ma ujemne pingi. Zawsze. siedemdziesiąt pięć. Chuck Norris wie, co ma piernik do wiatraka. siedemdziesiąt sześć. Chuck Norris jest w stanie zdać nową maturę z matematyki. siedemdziesiąt siedem. Kiedyś groźny grizzly spotkał Chucka Norrisa. Od tej pory jest znany jako Kubuś Puchatek. siedemdziesiąt osiem. Chuck Norris był jednym z kamikadze. dwanaście razy. siedemdziesiąt dziewięć. Chuck Norris wie, co z tą Polską. osiemdziesiąt. Chuck Norris wchodzi dwa razy do tej samej rzeki. Zawsze. osiemdziesiąt jeden. Kanapki Chucka Norrisa spadają masłem do góry. osiemdziesiąt dwa. Chuck Norris wie, gdzie się podziały tamte prywatki. osiemdziesiąt trzy. To nie wilczyca wykarmiła Romusa i Romulusa. To zasługa Chucka Norrisa. osiemdziesiąt cztery. Chuck Norris potrafi narobić w stringi. osiemdziesiąt pięć. W oficjalnym fanklubie Chucka Norrisa jest pięć członków. Wszystkie należą do Chucka Norrisa. osiemdziesiąt sześć. Chuck Norris potrafi założyć hełm na lewą stronę. osiemdziesiąt siedem. Chuck Norris nie gada po naszemu. Mimo wszystko zdobył uznanie na Śląsku. osiemdziesiąt osiem. Chuck Norris ulepił bałwana w lecie. Wcześniej ulepił też słońce. osiemdziesiąt dziewięć. Milka jest teraz bardziej delikatna. Nie wiem dlaczego, ale na pewno Chuck Norris ma z tym coś wspólnego. dziewięćdziesiąt. Potrafisz zgasić świeczkę palcami? Chuck Norris potrafi brwiami. dziewięćdziesiąt jeden. Chuck Norris wynalazł bezprzewodową słuchawkę od prysznica. dziewięćdziesiąt dwa. Chuck Norris potrafi powiedzieć przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą w zero przecinek dwadzieścia cztery sec. dziewięćdziesiąt trzy. Chuck Norris nie jest narcyzem, on po prostu kocha piękno. dziewięćdziesiąt cztery. Panie w dziekanacie zawsze mówią Chuckowi Norrisowi, dzień dobry. Zawsze. dziewięćdziesiąt pięć. Pies Chucka Norrisa na komendę poproś mówi, poproszę. dziewięćdziesiąt sześć. Chuck Norris zawsze ma pokera. Nawet kiedy gra w tysiąca. dziewięćdziesiąt siedem. Jeżeli masz złotówkę i Chuck Norris ma złotówkę, to Chuck ma więcej od ciebie. dziewięćdziesiąt osiem. Tylko Chuck Norris wie, ile jest odcinków Mody na sukces. dziewięćdziesiąt dziewięć. Kiedyś Chuck Norris grał z profesor Miotkiem w Scrabble. Kiedy zostało im po dwa literki, Chuck przegrywał o pięćdziesiąt punktów, ale ułożył wyraz krwiożerca i wygrał.